I'm not certain what's some.
Hej, ja jestem Fray. Dzisiaj będziemy grali w Kingdoms of Amalur.
Yes, as I was saying, I'm not sure what.
Mam nadzieję, że dobrze powiedziałem. Jest to gra, z którą wiążę bardzo duże nadzieje. Mam nadzieję, że będzie serio świetną produkcją. Gram po raz pierwszy. Zacząłem od Łotra, czyli walczę sztyletami i łukiem. Obiecałem temu gnomowi, że zostanę i będę walczył. Aj, najwyraźniej nie możemy. No i co dalej? Mam zamiar walczyć sztyletami i łukiem oraz kształcić się w skradaniu i najróżniej... Ale nawala! Jaki cwaniak! Jeszcze przejście zawalił. Dobra. Mam nadzieję, że uda nam się uciec. No tak, tylko teraz którędy iść? Najprościej nas tak zostawić. Chyba do przodu, nie? No. W każdym razie. Mam nadzieję, że pokażę wam kawałek tej gry. Jak mówiłem, mam zamiar kształcić się stricte pod względem skrytobójstwa i skradania. Będzie też miejsce na trochę łuku. Tutaj miałem możliwość go wykończenia po cichu, ale nie zauważyłem go. Zresztą trudno. Jak dostał? Którędy teraz? Bierzemy wszystko. Ja nie mam jeszcze drugiego poziomu. I pewnie chwilę mi jeszcze zajmie zdobycie go. Mam nadzieję, że uda mi się przejść tak daleko, jakbym chciał. Nawet jeżeli... Czym kogoś słyszał? Nawet jeżeli zabraknie mi czasu, bo jak pewnie wiecie, w demo można grać jedynie 40 minut. Jaki bydlak! I co z nim zrobić? Co z nim zrobić, powiedzcie? Oj. Uciekajmy. Okej. Jeden żołnierz padł. Co jednak wiązało się z utraceniem prawie całej many. Przed nim postarajmy się jeszcze. Okej. Jak widać, uniki są tu całkiem spoko, jeszcze mają spowolnienie. Ej, już padł? A nie, no to <laughs> nawet w połowie nie jestem. Tutaj twardy zawodnik z niego. Może trochę many się odnowiło. No tak.
W ogóle widziałem w internecie materiały na temat rysowników z tego studia, które zresztą natchnęły mnie do rysowania. Uła! Jakie bydle! Jedziemy i do końca. I finisher. No ja nie chciałem być magiem bynajmniej. Okej, dobra. Mi się bardzo podobało. Niedługo drugi poziom z tego, co widzę. W ogóle <laughs> bez kitu fantastyczna jest ta gra. Niektórzy coś tam narzekają, że grafika nie taka, że Fable'a za bardzo przypomina, ale absolutnie mi to nie przeszkadza, naprawdę. Jak dla mnie gra jest świetna. Po tej walce z trollem górskim jestem, czy tam kamiennym trollem jestem jeszcze bardziej do tego przekonany. Wychodzimy z tego, co widzę, na powierzchnię. Jak żeby inaczej. Jeżeli chodzi o questy, to drugi poziom. Dobra, trzeba level upować. To nam by się tu przydało. Jakie fajne rzeczy. Tak, ja powiedziałem, że będę w skradanie szedł. I podtrzymuję to. Chcę się wykształcić w skradaniu. Drzewko, drzewko, finezję. Z tego, co mi się wydaje. Deal triumph from your stealth. To jest do skradania się. Jakbym wziął sztylety coś. Łucznictwa nie chcę mi się specjalnie robić, więc albo finishery do skradania. No tak, nowe ataki przy skradaniu, albo... Aj, podoba mi się to. Podoba mi się to bardzo. I powiedzmy jeden tu. Ciekawe, co nam to dało. Okej, w każdym razie chciałem jeszcze zobaczyć to. Przeznaczenia jeszcze nie możemy dostać. Zacząłem mówić o dialogach.
I saw you fighting it.
Ja te dialogi będę skipował, bo za bardzo nie chce mi się w nie wnikać.
We could have a troll. I don't know why, but fate was kind to collapse that doorway behind you.
Co to jest? O co się możemy zapytać?
Chased us into the grave. Hughes ran off, you say. Well, he started building here. Fate bearers.
Dobra, przebierzemy to wszystko i pójdziemy.
Dangerous enough in the front's open. Good luck out there.
Nie będę zbierał roślinek, bo roślinek nie potrzebuję. O, jakiś Pegas! Jakiś Pegas. Wyświetliło nam się na minimapie coś. Pobiegnijmy tam. Shrine of Mirafu. Okej, coś jeszcze możemy tutaj dostać?
No ale nie możemy jeszcze wybrać naszego przeznaczenia, więc o co chodzi? <laughs> Dobra, raczej nie zabijemy tego źródełka. Co do klimatu, wow. No muszę powiedzieć, że no spoko, Skyrim był bardziej realistyczny, ale czy ładniejszy? To już zależy od tego, co kto lubi. Mi się na przykład to bardzo podoba. Bardzo, bardzo. A nie grałem w Fable'a. Znaczy grałem trochę w Fable'a, grałem w którąś część. I jakoś specjalnie mi teraz ta grafika nie przeszkadza, mimo że do tamtej gry sympatią nie pałam. Jakiś dziadek do nas podchodzi. Szykujemy się na starcie.
You've come from the tower, haven't you?
Tak, przychodzimy z wieży.
Name's Agar. Maybe you could help an old favorite here, eh?
Może bym mógł ci pomóc.
Did he?
Musiałem... A, to jego musiałem znaleźć.
What a shame. He's probably dead by now. The card, he took it pretty well, honestly. I suppose I could spare a little help in memory of you.
O, najbardziej lubię te różne perswazyjne sztuczki.
The cards are unique to each people, since we all see the leaf differently.
I chyba teraz będziemy mieli możliwość wybrania przeznaczenia. O, tu widzę, już się szykują panowie do starcia.
Kneel before Tyr.
Fate Energy. Gdyby nam się teraz udało go zajść od tyłu, jeżeli nas nie widzi. To wcale nie jest takie... Czy on nas teraz widział? Tego to ja naprawdę nie wiem. Okej, kolejni, kolejni do zniszczenia. Fateometer. <laughs> No tak, przeznaczenionometr. Okej, wcisnę X.
I've never killed a mortal.
Jak mam teraz trzymać to... Trzymać to... Co to jest takiego? Jakieś spowolnienie czasu albo inne gówno. The fates will be unravel. Dobra, tutaj widzę, że przeciwnicy nie mają szans. On chyba czeka na jakiegoś finishera. Już myślałem, że tego starego zabijemy. Aj, spacja! Nie zapomniałem o tym. Kompletnie zapomniałem. No cóż, walka była serio fajna.
What? How?
Mi się podobało.
You just changed how the world was supposed to work.
Teraz tylko czekam na te przeznaczenia, bo chciałem się im uważniej przyjrzeć.
Come, I promise not to tell you this.
Co do moich preferencji, to najchętniej
That would be my guess.
zagrałbym właśnie Rogue'em połączonym z wojownikiem.
He was an academic, but he had a proper respect for fate. You're nervous. Or At least, I should be. You're real, fate.
Coś ominąłem. Tak, coś ominąłem. Dobra, co my tu chcemy? To są kolejne poziomy rozwoju i to będzie nas interesowało o... Might and Finesse. O to nas będzie interesowało. Ale zajawka. Co to w ogóle jest? Slayer, Blade Master. Zapowiada się ekstra zabawa. Najbardziej to bym to chciał. Na razie jednak nic nie zapowiada na to, żeby można było tutaj a, bo o to chodzi. Might and Finesse. Dobra, na razie bierzemy to.
This is true. And I'm not saying I believe it.
Mam nadzieję, że sobie nie zablokowałem tego Rogue'a już do końca.
Your path is yours to determine. It could mean nothing. I'll meet you at his home in the east.
Jestem też ciekawy, czy w ciągu tych 40, pewnie już trochę mniej minut, uda mi się połączyć te dwie klasy i cokolwiek zdobyć.
He lives in a little hut in the east in your... What? That wasn't enough for him. He's a damned good fate weaver, and when a fate weaver perfect.
To nie wiem, który musiałbym mieć poziom, chyba czwarty czy któryś.
Now the old traditions are all but lost. But he always knew what was important.
Mam nadzieję, że się uda.
Why, they're practically...
Bardzo na to zresztą liczę.
What could this all mean?
Dobra. Jeszcze mamy 45 minut, no to w ogóle wspaniale, fantastycznie.
Still here.
Będę musiał jakoś ten materiał ciąć.
Can't quite decide if you want to hear what the... What could this all mean?
Ale powinno być wszystko ok. To co? Musimy zacząć zwiedzać. Nie wiem, czego on w końcu od nas chce.
Still here, huh? Can't quite decide if you want to hear what the cards say, can you? He lives in a little hut in the east in your... What could this all
Nie, serio nie wiem, o co mu chodzi. Dobra. Jedziemy dalej. Pociskamy gdzieś na górę. Ja pewnie będę trochę skakał w tym filmiku, pewnie będę trochę ucinał, żeby jak najwięcej pokazać. Kolejne umiejętności, kolejne kombosy, kolejne walki. A zatem do zobaczenia. Dobra, hej, zaczyna się robić ciekawiej. A po drodze wytłukłem niestety wioskę. Nie potrafię ocenić, czy to dobrze, czy źle. Ogólnie jest to wynik tego, że w ich więzieniu wypuściłem bandytę i testując tryb agresywny, czyli możliwość atakowania bohaterów niezależnych, po prostu rozpocząłem walkę, za którą potem chcieli mnie wszyscy ukarać. Okej, co za tym idzie?
Zdobyłem trochę doświadczenia, ale jak widzicie na mojej minimapie jest coraz więcej czerwonych kropeczek. Mam nadzieję, że tak, mogę już wejść w Reckoning Mode. Ale to na razie nie będzie potrzebne. Jakie fajne. Nie wiem, co zrobiłem, ale wyglądało kozacko. Dobra. Tutaj widzę, że zaczynają mnie tłuc. Strasznie. Więc wspomogę się trochę moimi umiejętnościami znakomitymi. No bo co innego mogę zrobić? Tu jeszcze jakieś stworki mi wyskakują. Podleczmy się trochę. Dobra, ogólnie co zdążyłem zauważyć. Gra jest zrobiona bardzo sensownie, bardzo mi się podoba, jak jest zrobiona. Podoba mi się to, że nie jest tak, że możemy tłuc wszystko, co popadnie i nie mamy z tego żadnych konsekwencji. Chociaż to akurat nie jest żadna nowość, ale podoba mi się, że autorzy nie zapomnieli o tym. Podobają mi się bardzo animacje. Podoba mi się system zdobywania umiejętności, bo wydaje mi się wyważony. Myślę, że każdy, kto w tą grę zagrał, wie o tym. Jest dużo opcji i prawie żadna, w sumie chyba żadna ścieżka nie karze nas za nasze wybory. Dobra, czas się sprawdzić w prawdziwej walce. Okej, jedziemy. Pierwszy zatłuczony. Spróbujmy teraz drugiego. Ogólnie jest tak, jak powiedziałem, czyli gram typowym rogue'em, staram się atakować znienacka. Nie wiem, czy za to nie mam przypadkiem mniej doświadczenia, ale zaraz zobaczymy. Za tamtego było 15. Ciekawe, ile będzie za to. Też 15, czyli nic się nie stało. Otworzymy sobie zamek. Chyba każdy, kto grał w Skyrima, nie ma wątpliwości, jak się te zamki otwiera. Jest to zresztą o wiele łatwiejsze. Weźmy wszystko, zobaczmy nasz ekwipunek. Czy jest co wymienić? Nie patrzyłem to już chwilę. O tak, jest co wymienić. Bardzo, bardzo tak. Drugiej broni na razie nie używam. Nie potrzebuję za bardzo. Oj, tutaj widzę, że <laughs> to mi się nie podoba. Nie zauważył leżącego trupa.
O kurczę, ale fajne. To mi się podobało. Za niego dostałem 62 doświadczenia. Okej, postarajmy się jeszcze to dopaść. I potem spróbujemy gdzieś sobie dalej pójść. Jeszcze więcej ich tu jest. Więcej was nie było chyba. To jakaś kolumna. Dobra. Ja tu chwilę pozabijam. Jak zdobędę nowy poziom, nowe doświadczenie i nowe umiejętności, co najważniejsze, to do was wrócę. Trzymajcie się. Hej, wzięliśmy jakiegoś questa. Mam wrażenie, że zaraz będzie jakaś dobra jadka, więc włączyłem. Czy jest jakaś szansa, żeby tu podejść? Jest. Dobra, no to jedziemy. Zobaczcie, czego się nauczyłem. Tak, może za chwilę zaprezentuję, jak już będzie mniej przeciwników. No, wygląda nieźle. Przynajmniej moim zdaniem. Zdobyliśmy poziom. Okej, wypełniliśmy chyba także questa. Aha, tylko nasz quest odbiega coraz dalej i dalej. No dobra. Na razie awansujmy. Pamiętajmy, że idziemy w Rogue'a i w Wojownika, więc jeżeli chcemy zdążyć, to musimy się pośpieszyć. Jeszcze dwa w Rogue'a i jedno w Wojownika. Active, passive. Niech będzie, że niech będzie active. Okej. Musimy zostać jeszcze na razie tutaj. Okej, jeżeli zdobędziemy jeszcze jeden poziom, będziemy mogli sobie odblokować coś, odblokować... Nie, potrzebuję jeszcze dwóch poziomów, no niestety. Dobra. Co my tu mamy? Jaka jazda. Nie wiem, co się stało, ale... Okej, wychodzimy stąd.
Teraz biegniemy za nim chyba po to, żeby go oddać jego ojcu. <laughs> Ale to fajnie zabrzmiało, żeby oddać go jego ojcu. No tak, jego ojciec go szukał, poprosił nas, żebyśmy go znaleźli i go znaleźliśmy. Mam nadzieję, że to, że wcześniej tutaj wyciąłem pół miasta,
Arbos and Finna will be waiting. Come.
nie będzie problemem.
Camp is not far. Finna and Arbos made their camp in the old Fey ruins north of the village, near my camp. I'm new to the... I want to visit the Gardens of Issa.
Dobra.
Goodbye now.
Nie wiem, co my z tego w sumie dostaliśmy. Sprawdźmy, gdzie jesteśmy. Gdzie byśmy chcieli dotrzeć? Okej. Pójdźmy może teraz w tą stronę. Nie, jeszcze tutaj jakieś zadanko.
What is it? Our little Egan has made a friend. Huh. Oh, obvious the fail. Are you going to give us what's rightfully ours? Make certain our paths do not cross again. A charming boy. Sadly, all good legends state goodbye for good.
You must see you later.
See you later, alligator. Dobra, musimy znowu za nim iść. No i przecież idziemy. Co to będzie? Co to będzie z tej walki? Czas nam leci, a my robimy questy. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, naprawdę nie wiem. Jak nie, to może jeszcze raz spróbuję to przejść, skoro już wiem co i jak. Podoba mi się w sumie to, że na tą grę dostajemy te 45 minut w momencie, kiedy już jesteśmy w miarę z nią obeznani, czyli po samouczku. Pomysł serio... Widać, że twórca nie idzie na to, żeby ograniczyć nam to wszystko, tylko żeby faktycznie dać nam tę swobodę i wolność. O, tu widzieliście pode mną moją ofiarę przed chwilą. Jedną z wielu zresztą. Nie wiem, czy nie czeka nas znowu walka.
Great Methodium. As for you, you have done as I asked, and we here at it is only by the great... Welcome back.
On się nas chyba boi. Dobra. Niech będzie, że sobie odpuścimy. Możemy stąd sobie nawet umknąć.
No dobra, cywili nie będziemy tutaj mordować. A spróbujmy dostać się znowu gdzieś dalej. Zaraz wracam. Dobra, znowu razem. <clears throat> Coraz mniej czasu mi zostało, żeby cokolwiek wam pokazać. I no cóż, mogę się już tylko na koniec powolutku podzielić swoimi wrażeniami. Walka mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że w ostatecznej wersji gry będzie o wiele więcej miejsca na przemyślane kombosy. Do czego się mogę przyczepić? Nie podoba. Nie jestem po prostu przyzwyczajony do grania z tarczą. W tym sensie, że jest to dla mnie po prostu problematyczne, żeby ją co chwila odpalać. A jak widzicie, jest to prawie że niezbędne. No cóż, ja jestem połączeniem łotra i wojownika, więc sam do końca jeszcze nie wiem, czy będę starał się wszystko robić po cichutku, czy może jednak odważyć się na nieco bardziej dynamiczne starcia, jak to widzieliście przed chwilą. No bo przykro mi, ale łotr to nie był w żaden sposób, co chyba przyznacie sami. Może teraz mi się coś uda zrobić. Może teraz, jeżeli mi się uda podkraść na tyle blisko. No niestety, już mnie zobaczyli. No ale cóż, tu macie naładowany pasek przeznaczenia, co zaskutkowało oczywiście natychmiastowym fantastycznym atakiem. Stronę wizualną zresztą mogę sobie po prostu ją ominąć, ponieważ sami widzicie na ekranie, co się dzieje. Możecie zobaczyć, że te animacje są serio piękne. Do czwartego poziomu na pewno nie uda mi się dojść, natomiast być może uda mi się osiągnąć poziom trzeci. Okej, jedziemy dalej. Może uda nam się tutaj jeszcze coś zrobić. Wchodzimy znowu w stealth mode. No ale to po prostu ciężka sprawa, żeby cokolwiek tu zrobić. Po cichutku. Tego możemy spróbować. Aha, no tak. Nie byłem jeszcze na tyle blisko, żeby to zrobić. No ale cóż. Oj, tutaj widzę jakiś włócznik czy coś innego. O fuck, co się dzieje?
To chyba będzie koniec mojego wojownika w tej chwili. Ponieważ skończyły mu się miksturki w takim momencie. No i tak, chyba czeka nas odrodzenie. Być może jeszcze jednego uda nam się lub dwóch zabić, ale na pewno nie więcej. Jednego lub dwóch. To chyba był ostatni, którego udało nam się zabić. No tak. A jednak nie, jednak te sztylety są już na tyle rozwinięte u mojego wojownika, że dał sobie radę. Ciekawy jestem, czy to... Ło! A, bo to był jeden z przeciwników, którego mieliśmy zabić dla poprzedniego questa. Bardzo dobrze, bardzo się cieszę, że idziemy do przodu, również w kwestii fabularnej. A zatem jedziemy dalej. Naprawdę zostały już praktycznie minutosekundy, więc co na koniec? Na koniec mogę powiedzieć, że ta gra nie zawiodła moich oczekiwań. <laughs> Nie zawiodła. Najprawdopodobniej nie zawiedzie. Zamierzam w nią sobie pograć po premierze, która będzie najprawdopodobniej 7, jeżeli dobrze pamiętam. Pod względem rozwoju postaci jest naprawdę... <laughs> Sami widzicie. Zostałem zabity w taki sposób. I myślę, że już się po prostu nie będę odradzał, tylko będę powoli kończył. I jakby to wszystko ładnie, modnie podsumować i zakończyć jakąś zgrabną puentą. Jak dla mnie, gra warta jak najbardziej uwagi. Warta kupienia i zagrania. I możemy tylko czekać na 7 lutego, czyli dzień premiery. Dziękuję bardzo, że ze mną dzisiaj siedzieliście, oglądaliście. Do zobaczenia.